Cześć, z tej strony DaaNieeLuuS. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale, kolejnym nietypowym, e, mianowicie e, Batman Arkham Asylum przed Wami, tylko w troszeczkę innym wydaniu. Jeżeli nie przechodziliście tej gry, to zapewne od tej strony jej nie widzieliście i nie znaliście. A e, ta otoczka strasznie, z podkreśleniem słowa strasznie mi się podoba. Dlaczego pokazuję Wam Batmana? Dlatego, że niedługo w moje ręce trafi kolejna część tej produkcji, czyli Barkham, Batman Arkham City. No i cóż, jeżeli macie ochotę, to zapraszam do tej krótkiej przygody.
Keep hiding, Batman. I will find you.
Jak widzicie, troszeczkę platformowych elementów przed nami. No i ten strach na wróble jest odwiecznym takim strachem, powodem strachu Batmana, powodem jego problemów emocjonalnych, tak to można określić. No i z jego oczu błyskają takie flesze. Ja nie mogę w te flesze wpaść, bo jeżeli mnie ten strach znajdzie, no to oczywiście przegrywamy.
When I first heard the Joker aim to take over this Bugtown, I laughed.
No i jest impreza.
I thought he was crazy. When he outlined his vision of a hospital dedicated to ensuring inmates remain moving for as long as possible, I thought he was wacko. He got me down and had a smile onto my face.
Uważaj, Batku, uważaj. Dobra.
I decided he had a situated in a small island in Gotham Bay.
Haha. Na tym monitorku ja, jaka zajebista postać.
We stop at nothing to ensure no screwball slider.
Świetnie, dobra. Możemy tu przejść? Chyba możemy.
Recent successes with Bruce Wayne, <laughs> a classic case of split personality if I ever saw one, have cemented our reputation as a pioneering slaughterhouse.
Tak, strach się wycofał. Powiem wam szczerze, że gdyby cała gra Batman była wydana w takiej odsłonie, to bardzo chętnie bym ją kupił.
Our head of research, Doctor Crane, has made no real progress, but he seems to enjoy his work,
What are you, Batman? Chicken?
Dobra, co my tu...
so what the hell. Our new patient ward is manned by Waylon Jones.
Aha, aż tam dopiero trzeba dobiec, żeby się schować, okej.
I'm assured that he's cured almost every patient sent to him and boasts empty beds in all his wards.
Biegniemy, biegniemy, biegniemy. I się chowamy, chowamy. O Jezu, udało się, dobra. O, to jest, to są emocje. Dobra. Śmiej się, śmiej. Możesz mi naskoczyć. O, a tam kto? O! O co tu chodzi? To chyba tylko tak po prostu sobie jest. Ja nie będę się tym emocjonował za mocno. Uj! No właśnie. Tak to się kończy, jeżeli popełnimy błąd. No, standardowa scena.
And at the end of fear, Oblivion.
<laughs> Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Akurat jestem w trakcie przechodzenia tej gry, więc jeszcze jej do końca nie, nie przeszedłem.
When I first heard the Joker aim to take over this bughouse, like many of us, I thought he was crazy.
I tą scenę gram po raz pierwszy.
When he outlined his vision of a hospital dedicated to ensuring inmates remain loopy for as long as possible, I thought he was wacky.
Znaczy w sumie to już po raz trzeci. Oj, oj, stój! No właśnie dlatego, że nie w odpowiednim momencie się poruszam.
But he held me down and razor cut a new smile onto my face.
Stół dziób! Klaunie.
<laughs> I decided he had a point.
Okej.
Situated in a small island of Gotham Bay, we stop at nothing to ensure no screwballs fly the coop.
No.
Recent successes with Bruce Wayne, <laughs> a classic case of split personality if I ever saw one, have cemented our reputation as a pioneering slaughterhouse.
Dobra, udało się.
Our head of research, Doctor Crane, has made no real progress, but he seems to enjoy his work, so what the hell. Our new patient's ward is manned by Waylon Jones.
O, szybciej! Bożeż ty mój!
I'm assured that he's cured almost every patient sent to him and boasts empty beds in all his wards.
Uff. O. Coś czuję, że tu będzie gorąco. Czyli będę musiał poruszać się zgodnie z ruchem tego, tej zasłony.
What are you, Batman? Chicken?
Okej, udało się. Jeżeli dobrze wylukacie, to tam po prawej stronie na górze w oddali, w głębi jest taki, takie światło białe. Ja tam muszę się dostać. A na wprost nas w tej szczelinie widać też w głębi początek całej tej, całego tego etapu. Strasznie mi się podoba coś takiego. No i tak jak mówię, jest to trzecia scena, którą gram w tym momencie w, w Batmanie Arkham Asylum. Trzecia scena tego typu. I przyprawia mnie o dreszcze, nie da się ukryć. Wow!
Stay still, this won't hurt.
O, tym nie pomyślałem. No wybaczcie.
You failed. Now suffer.
Mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko, że tutaj znowu się nie udało. Ruszajmy, Batek. Ruszajmy. Dobra. Spójrz się tutaj, dokładnie tak. I jeszcze raz. Teraz nie popełnimy błędu. Muszę to ogarnąć tylko. Mhm. Czyli najlepiej by było zrobić to teraz.
Is your mind playing tricks on you, or am I?
No i jesteśmy u celu. Niech on jeszcze tylko się tam spojrzy na chwilę.
I think you need a little more. Tell me, what demons do you have left to beat? Shall we see?
Co tu się dzieje? Wow.
Are you enjoying the extra dose, little bat? Oh, I won't rush things this time.
No i jeszcze imprezka na koniec.
I'm going to savor every moment of your terror as I slowly destroy.
Mam nadzieję, że na koniec, bo to już sporo trwa. Piękna kontra. Podobno w Arkham City lepiej kontry wchodzą. Cóż, zobaczymy. Ach, piękny widok. Jeszcze coś? Strachu? Ha, ha, ha. Już kumam, o co chodzi.
You're fighting back.
Kolejna ekipa.
Good! It can only weaken your resolve.
Uuu! O cholera. O cholera. Co to za cudo? Fuck, wiedziałem, że tak się skończy. Co to miało być? Dajesz. No nie rób mi tego. Jesteś... Okej. Ups. Jaki by tu sposób na niego znaleźć? A, standardowy. <laughs> To było prostsze, niż mogłem się tego spodziewać. No ale okej. Dajesz ostatniego. Aha.
How much more do you think you can take?
O, fuck.
Does it scare you to know that I've almost defeated you?
Gdybym wcześniej się skapnął, o co chodzi, to by było okej. Dobra. Pokaż się, pokaż się, zmoro.
Now madness takes you forever.
A, forever. Jasne, że po raz kolejny.
Are you enjoying the extra dose, little bat?
Uuu, podoba mi się. Dajesz, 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 dajesz.
I won't rush things this time. I'm going to savor every moment of your terror as I Slowly destroy you.
Coś jeszcze? No, a teraz zróbmy to tak, jak być powinno od samego początku zrobione. Chcesz? Wdzioba?
You're fighting back. Good. It can only weaken your resolve.
Come on, come on, baby. Tutaj przybiegnij sobie, pobiegnij tutaj. Świetnie. A teraz zapraszam cię tutaj. Slow-mo tutaj jest zarąbiste. No i co na to? Straszku, piętaszku, fistaszku. No, pokaż kolegów.
How much more do you think you can take? Does it scare you knowing that I've almost defeated you?
Kontra, kontra, kontra. Nie weszła, nie weszła. To nic. On będzie biegł? Dobra, dobrze, Baty. Podoba mi się to, jak Batman przeskakuje nad przeciwnikami. Wow, biegnie. A, roz, rozbił chyba swoich. Au! Nie odskoczyłem. Dajesz. Ha, ha! I co teraz? Da svidania, amigos. Dajesz, Batek, dajesz! Płoń, dziwko!
How are you doing this?
Hmm.
You've ingested enough toxins to drive dead men insane! What are you? Why fight it, Batman? You're as crazy as the rest of us.
No. Yy.
You need us as much as we need you. And to prove it, I'll flood the catacombs with enough fear gas to break the minds of
Okej, skończmy tę jego gadkę durną. No i tyle wam chciałem pokazać w sumie, bo pewnie ci, którzy nie grali w Batmana Arkham Asylum, nie widzieli prawdopodobnie tych takich dodatkowych epizodów. A jest ich, tak jak mówię, kilka, bo to był trzeci, który się pojawił w mojej rozgrywce. No i poza tym oczywiście mamy te modyfikacje, mamy też dodatkowe takie misje, które być może też pokażę, jeżeli będziecie mieli na to ochotę, bo ja tą grę powolutku, powolutku kończę. No i to chyba tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się ten fragment rozgrywki podobał, bo to jest naprawdę kawał dobrej roboty. Jest to bardzo, bardzo fajna rzecz. Dobra, tyle na dzisiaj. Dziękuję wam bardzo serdecznie, serdecznie za uwagę i oczywiście zapraszam na kolejne materiały. Trzymajcie się, na razie.